Oliwia, pierwsze pytanie do ciebie. Co pomyślałaś sobie o Łukaszu, jak zobaczyłaś go przy ołtarzu?
Ojej, jak weszłam do urzędu, to było tak dawno temu, że już prawie nie pamiętam, ale jak weszłam do urzędu, to chyba pierwsze takie wrażenie było boski Diego wszystkiego, nie? <laughs> Coś w ten deseń. No tak odebrałam Łukasza. Musiałam go trochę lepiej poznać i no i wiedziałam, że to pierwsze wrażenie zawsze bywa mylne.
Mhm.
<laughs> Dlatego nie chciałam się tym sugerować i no tak sobie pomyślałam, taki Alvaro podrywacz trochę, jak go zobaczyłam.
A na co zwróciłaś uwagę?
Ale na szczęście to pierwsze wrażenie okazało się być mylne.
A na co zwróciłaś uwagę w pierwszej chwili, jak go zobaczyłaś?
Na to, że był taki uśmiechnięty, to spowodowało, że go odebrałam, że jest taki otwarty i na jego sylwetkę, że <laughs> nie jest chudszy ode mnie.
Mhm.
I na uda.
<laughs> A i na uda, no. <laughs> Że są większe od moich. <laughs>
A ty, Łukasz, jakie miałeś wrażenie o Oliwii?
Znaczy, moje pierwsze wrażenie, no to mogę powtórzyć to, co powiedziałem w telewizji. Wow! No. Naprawdę olśniła mnie swoją urodą, bo naprawdę jest piękną kobietą i do dzisiaj tak uważam.
Mhm.
Ale czaruje, nie? Ale czaruje. I on tak od początku właśnie czarował.
Okej, a Oliwia, w którym momencie to pierwsze wrażenie przerodziło się w coś innego? Bo na początku pomyślałaś, że podrywacz, a w którym momencie stwierdziłaś, że może to być facet na życie? I co się wydarzyło?
Chyba wydaje mi się, że te pierwsze chwile takie poza kamerami, jak polecieliśmy w podróż poślubną i mieliśmy okazję spędzić ze sobą czas już właśnie bez...
Hmm?
Jak już ten pierwszy stres opadł, to zobaczyłam, że to jest naprawdę fajny chłopak i że no, mamy dużo wspólnego, bo już nawet pierwsza nasza rozmowa pokazała mi, że rozmawiamy bez jakichś tam przeszkód, bez, nie wiem jak to powiedzieć, no nie ma żadnych tematów tabu między nami, o tak.
No na luzie, było fajnie. Hmm?